Chodź, Riggle.
Okay, what is that?
Is that a snake?
Co to? Wąż?
No, it's an old hose.
Gumowy.
There we go. The spiders.
Pająki.
Oh, look.
Patrz.
See that?
Widzisz?
Yeah, what is it?
Co to?
Grasshopper?
Konik polny?
Yeah, it's a cricket.
It's a cricket.
Świerszcz.
There you go. Well, it wasn't a totally wasted journey.
A więc nie całkiem na marne tu wchodziliśmy.
No. There are crickets in here, that's good.
Jadłeś kiedyś
Yeah, that's a...
You ever eaten crickets?
świerszcza? Łapiesz za główkę,
Okay, way to eat crickets. Grab the head,
ukręcasz,
twist,
ciągniesz
pull, and you see all the guts come out.
i wychodzą flaczki.
God.
That's all the nasty bit. It's all that pus.
Okropne.
Oh, God's sake.
And then the, and then you're left with that.
I zostaje ci to.
And the legs can be a bit chunky.
Nóżki mogą być twarde.
Bear being bear, managed to find himself some crickets.
Bear znalazł kilka świerszczy.
Oh, yeah, that's interesting.
Idziemy?
Let's keep moving.
Nie, jest głodny.
Nope, bear's hungry, so guess what?
Jemy świerszcze.
We're eating crickets.
Może jeszcze jeden.
Wait, there's another one?
Czas na świerszcza.
Oh, that's too many. Chow down. It's cricket time.
Okay, this one's got your name on it.
Ten jest dla ciebie.
Twist the head,
Nie.
Nope.
pull.
Ukręcamy?
Nope.
Pociągamy?
What am I supposed to do with this? Seriously.
Co mam z nim zrobić?
I'm supposed to put this in my mouth?
Zjeść?
Yeah.
Tak.
And eat it?
Yeah, protein.
To białko.
That's proper mountain man food.
Pożywienie trapera.
Yeah. No, you're right.
Racja.
You're right.
Zdrówko.
Cheers.
Little zing.
Pikantny?
Yep.
Nie.
Oh. <laughs> Ah, that's the stuff.
Wszedł.
Okay, this way. If we spot anything else on the way out, we'll take it.
Tędy. Jeśli coś jeszcze znajdziemy, weźmiemy.
It tasted terrible. It tasted like a cricket would taste when you rip its head off and, and smush its body into your mouth.
Był ohydny. Smakował jak świerszcz z oderwaną głową wepchnięty do ust.
Heading on down.
Schodzimy.
This is probably where the old mining community, you know, you got all this remnant.
Tu mogła być osada górników.
It's where they probably lived or stored stuff.
Widać ruiny, gdzie mieszkali lub coś przechowywali.
So somewhere around here is gonna be good to make camp.
Dobre miejsce na obóz.
Okay.
We got some old man-made structures or something we can use.
Mamy tu murki, które możemy wykorzystać.
Oh, wow, check this out.
Zobacz.
There's lots of wood as well we can use.
Jest też dużo drewna, przyda się.
What do you reckon?
Co o tym sądzisz?
I'm thinking right in here, you could clear some space on both sides.
Myślę, że można zrobić miejsce po obu stronach.
Yeah, part of Rob's mountain man training is I'm gonna let him figure out the shelter.
Elementem szkolenia Roba jest też samodzielna budowa schronienia.
There's loads around here. I'm gonna go and get some water, so I'm gonna go down to the river.
Ma tu mnóstwo budulca. Ja idę po wodę.
At the end of the day, we want a
All right.
Chcemy odpocząć w prostym schronieniu, które osłoni nas od deszczu i chłodu.
simple shelter, something that's gonna keep us dry if it rains and keep us warm when it's cold.
First thing I wanna do is make our bedding nice.
Chcę przygotować miejsce do spania, dlatego usunę kamienie.
So I'm gonna get some of these rocks out of here, and I'm gonna get some boards.
Potem wezmę deski.
All right, this will be good. A lot of the T V shows I work on have hotels.
Będzie dobrze. Kiedy kręcimy program telewizyjny, mam hotel, czasem z obsługą.
Sometimes they even have room service. Uh, tonight's gonna be different. Tonight we're gonna be under the stars and under the bars.
Dzisiaj będzie inaczej. Prześpimy się pod gwiazdami i pod prętami. Idealnie.
Perfect.
Still pretty murky, this water.
Woda jest mętna.
I've learned, if in doubt, filter it.
Jeśli mam wątpliwości, wolę ją przefiltrować.
So I'm gonna filter the water through my sock.
Przepuszczam wodę przez skarpetkę.
Boil that up. There you go, that's now coming out much cleaner.
Teraz jest czystsza.
Probably doesn't smell so good,
Może nie pachnie ładnie, ale będzie bez piasku i błota.
but it's at least gonna filter out all the sand and the mud. And then just take one of these little chlorine Puritabs, drop it in, and then leave that, give it a shake and leave it, and that'd be good to drink.
Dodam tabletkę chloru, potrząsnę, odstawię i będzie się nadawała do picia.
There, that's good. All right, everybody, welcome to uh, Running Wild Cribs.
Witamy w programie Jak sobie pościelisz.
Rob Riggle here.
Tu Rob Riggle.
Hey, uh, come on inside.
Zapraszam.
Check out my crib.
Oto moje posłanie.
As you can see, we put brush on top what's already here, which is an old mining shaft skeleton.
Pokryłem je chrustem. Szkielet jest wykonany z fragmentów zabranych z szybu górniczego.
So all rusted out, but the rust gives it that antique rustic look that a lot of people are paying top dollar for in Manhattan.
Rdza nadaje mu antyczny, rustykalny wygląd, za który wielu ludzi na Manhattanie płaci najwyższą cenę.
All right. Yeah, yeah, it's a little tricky getting in.
Wchodzi się z trudem, ale mieszczę się.
And I'm in. See what's going on over there?
Tu będzie kuchnia.
It's gonna be the kitchen area. You can see it's got great ventilation, solarium, some bedding here.
Ma dobrą wentylację, solarium.
That's natural bedding.
Tutaj posłanie, ekologiczne.
That's the backyard, garage.
To ogródek i garaż.
All right, that's it for uh, Bear Grylls Running Wild Cribs Edition.
To tyle w programie Jak sobie pościelisz.
We are home sweet home.
Domek ciasny, ale własny.
Ugh.
How are you getting on, Rob?
Jak sobie radzisz, Rob?
Good, it's warm, it's safe.
Jest ciepło i bezpiecznie.
Actually, Rob did a pretty good job. Cleared some of the boulders and put some planks on it to lie on.
Rob dał sobie radę. Zrobił posłania z desek, żelazne pręty przykrył chrustem.
Got some brushwood on top of these kind of iron hoops. Not roomy, but cozy.
Ciasno, ale przytulnie. Będzie dobrze.
Yeah, it's gonna be fine.
To co? Jemy?
Okay, you ready to eat?
Yes, we eat here?
Tak. Tutaj?
Fantastic.
Świetnie.
I think we've deserved some dinner.
Yes, I would agree.
Zasłużyliśmy na kolację.
When we were in Iceland, didn't we have a moose head?
Czy na Islandii jedliśmy głowę łosia?
Oh, we had a reindeer head, yes.
Renifera.
Okay, so cheek or eyeball?
Oko czy policzek?
I'll take cheek. All right.
Policzek.
Yeah, I got the rum end of that deal.
Dostał mi się gorszy kąsek.
Payback time.
Czas na rewanż.
We're not gonna have a fire, which means what we're eating is, uh, is raw.
Nie będziemy mieli ognia, co oznacza, że zjemy coś surowego. Dobra wiadomość jest taka, że jest to marynowane.
But the good news is, it's pickled.
Is that good news?
To na pewno dobra wiadomość?
I don't know.
Mam wątpliwości.
Okay, so <laughs> don't worry if that yellow's not urine.
Nie martw się, ten żółty płyn to nie siki.
That's a pickle.
Wow.
To zalewa octowa.
What is that?
Rocky Mountain oysters.
Co tam masz? Ostrygi z gór skalistych.
The testicles of a fine bull.
Bycze jądra.
Oh, no, really? You didn't have to.
Naprawdę?
You didn't have to.
Nie musiałeś.
You wanted a full mountain man training.
To część szkolenia.
This is definitely part of it.
Traperskie jedzenie.
Come on. Proper mountain man food.
Jądra to świetny posiłek.
Testicles are great survival food, full of protein, full of energy, nutritious.
Mają mnóstwo białka, kalorii, są pożywne.
Just don't expect it to taste very nice, especially cold.
Nie będą jednak zbyt smaczne, zwłaszcza na zimno i w occie.
Oh, God, why?
The ultimate survival food.
Za jakie grzechy? Najlepszy pokarm ekstremalny.
The good news is the bull was well hung.
Na szczęście byk był hojnie obdarzony przez naturę i miał je dwa.
He had two of them. So unlike the grasshoppers, we're not gonna go hungry.
Pasikonikami byśmy się nie najedli.
So here's to you.
Na zdrowie.
Here's to you. Yeah. I'll never forget this.
To you.
Nigdy ci tego nie zapomnę.
Oh, wow.
It's like a old testicle been soaked in pickle juice, what it tastes like to me.
Smakuje jak stare jądro namoczone w occie, nie sądzisz?
What does it taste like to you?
Truly terrible.
Okropne.
I will say, though, not as bad as I anticipated.
Myślałem, że będzie gorzej.
David Crockett, he probably had a few bull.
Davy Crockett pewnie zjadł kilka takich, ale raczej ich nie polecał.
He probably did, but he, he probably didn't advertise it. You know, he probably did it, what he had to do in the mountains.
W górach musiał je jeść.
We all do.
Yeah.
Thank God nobody will ever see this, right?
Jak dobrze, że nikt tego nie zobaczy.
So dinner tonight was unusual, some would say.
Dzisiejsza kolacja była wyjątkowa, wspaniała.
I say it was awesome. Bull balls, Rocky Mountain oysters.
Bycze jaja. Ostrygi z gór skalistych, w zalewie octowej.
Yeah, testicles. And they were soaked in pickle juice, and they were delicious.
Pyszności.
You want some water? Been filtered?
Chcesz wody?
Yeah. And I stuck a little chlorine tab, so it will taste a bit chlorine-y, but it's good to go.
Filtrowana. Dodałem tabletkę z chlorem, więc będzie miała posmak, ale można ją pić.
Smooth. It's good.
Dobrze wchodzi.
It still tasted like river water to me, although he said it was clean.
Jak woda z rzeki. Powiedział, że jest czysta, ale miała posmak mchu i brudnej skarpety, który wszyscy kochamy.
It had a hint of that classic moss, dirty sock taste that we all love. All right, yeah, I'll put that back on. So that was refreshing.
Odświeżające, przyznaję. Była przynajmniej zimna.
It was cold. I'll give you that. It was cold.
Anything still on your bucket list?
Jest coś jeszcze, co chciałbyś w życiu zrobić?
Well, I honestly, uh, the bull testicle was right up, right up there.
Szczerze mówiąc, spróbowanie byczych jąder było priorytetowe.
So that's a big check in the, in the box.
Jeszcze skok z samolotu. Straszne.
Jumping out of a plane is a scary.
Well, you must have done lots of that in
I have not done that.
Musiałeś to robić często, ani razu.
And I don't necessarily want to, but it's hanging over my head.
I nie chciałem, ale to wisi nade mną.
twenty-three years in the Marines, you managed to avoid that one.
dwadzieścia trzy lata w wojsku i udało ci się uniknąć
Yeah, I managed to dodge it for a long time.
I think you'd love it.
skoków? Długo.
You know, that's what everybody says. And all I can envision is the door going up.
Spodobałoby ci się. Wszyscy tak mówią. Ale ja mam tylko wizję otwierających
Yeah, that's a bad moment.
And then someone would have to shove me
się drzwi samolotu.
<laughs> Yeah.
To trudna chwila.
out, I think, at that point. Other than that, I've been so blessed, so blessed to do the things I wanted to do in this life.
Ktoś musiałby mnie wypchnąć. Miałem w życiu dużo szczęścia, bo mogłem zrobić wszystko, co chciałem.
Yeah. Is it nice for you to be away from the rat race for a little bit?
Cieszy cię możliwość odpoczynku od wyścigu szczurów?
It's always great to be away from it.
Zawsze dobrze jest od niego odpocząć,
Recharge your batteries, you know.
And you've had an especially tough year, haven't you, this year?
naładować baterię. Ale ten rok był dla ciebie trudny, prawda?
Yeah. Going through a lot of personal stuff, uh, divorce.
Wiele osobistych spraw, rozwód.
I'll be honest, it's nothing I ever envisioned.
Szczerze mówiąc, nie wyobrażałem sobie, że tak się stanie.
It's nothing I ever wanted, but not naive.
Nie chciałem tego, ale nie jestem naiwny.
When you realize the situation can't be rectified no matter what you try to do, you gotta move on.
Kiedy zdajesz sobie sprawę, że sytuacji nie da się naprawić, trzeba iść dalej.
Was there a point where you realized, hold on, this is irretrievable?
Czy był taki moment, kiedy zrozumiałeś, że to nieodwracalne?
I stayed in it because I always believed, I'm optimistic always.
Trwałem w związku, bo zawsze wierzę.
I think there's a way.
Jestem optymistą.
And she had to divorce me.
Zawsze myślę, że jest jakiś sposób.
I wasn't gonna quit. I accepted it. I didn't, you know, I wasn't trying to fight her.
Żona chciała się ze mną rozwieść i choć nie zamierzałem rezygnować, pogodziłem się z tym.
And it was a, it was a sad day, but it was also a day that was, you know, maybe necessary.
To był smutny dzień, ale czasem musi tak być.
Very tough. How do you chat to your children about it?
Ciężka sytuacja.
Is that a
Rozmawiasz o
I just let them know the
hard one?
tym z dziećmi?
door's open.
Wiedzą, że zawsze mogą do mnie przyjść.
Make conversation something that shouldn't be feared.
Rozmowy nie trzeba się bać.
Yeah. And just get them engaging.
Chcę, żeby rozmawiały.
I think when you're in those storms of, you know, relationships and breakdowns, it must feel all-consuming.
Ten burzliwy czas rozstania potrafi być naprawdę przytłaczający.
Yeah, and I think you just said it, storms.
But it, the st-
That's a great analogy.
Burzliwy to dobre określenie.
That's what it is. It's a storm, Yeah.
To jak burza, a każda burza mija.
And it passes. And then each day it gets easier.
Z każdym dniem jest łatwiej.
you, you're gonna come through it, that's what I
What do I know?
Dasz sobie radę.
know. So optimism carries people through hell and back.
Optymizm pozwala ludziom przejść przez piekło.
Uh, I think since I last saw Rob, so much has happened that hasn't been easy in his life, and he's kind of right in the heart of the storm, and family breakdowns are incredibly painful and hard.
Od czasu, kiedy ostatnio widziałem Roba, w jego życiu sporo się wydarzyło. Znalazł się w samym sercu burzy, a rozpad rodziny jest niezwykle bolesny i trudny.
But what I do know, he's an optimist and he's full of love, and you can see that written all over his face.
Wiem jednak, że jest optymistą. Przepełnia go miłość, co ma wypisane na twarzy.